Hello, hello, hello! Witajcie moje kochane panny. Witajcie słoneczka. E, czytanko dla Was takie w pigułce, na szybciutko, żeby nie przedłużać, nie pierniczyć jakichś głupotek. dwanaście miesięcy, dwanaście kart, dwanaście przesłań od energii wyższych. Na wstępie wszystkim Wam, moje kochane, życzę, żeby ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok był dla Was przeszczęśliwy, niech się Wam darzy pod każdym aspektem Waszego życia, na każdym poziomie Waszego życia. Bądźcie szczęśliwe. I patrzymy sobie. Patrzymy sobie. Najpierw rozłożę dwanaście kart, po jednej dla każdego miesiąca. Pamiętajcie, że warto też zajrzeć do swojego ascendentu, jeżeli znacie ten ascendent, dlatego że tam mogą być jeszcze jakieś ciekawe, ach, nos mnie swędzi, informacje dla Was. No tak, no i mówię, takie czytanie chyba powinno być dla Was fajne, bo, bo mówię, w każdym miesiącu będziecie mogły sobie na chwilkę zajrzeć i zobaczyć, aha, to było w tym miesiącu, aha, to było w tym miesiącu i już. I gra muzyka. Dobra. I moje drogie, przesłanka. Przesłanka na każdy miesiąc, rady, ostrzeżenia, podpowiedzi, jakie mają dla Was energie wyższe. O, widziałyście? Tak, chcę być tu. No dobrze, dobrze, my się nie kłócimy. My się nie kłócimy. Dobrze, słuchajcie, moje kochane. Um, styczeń. Co w styczniu? Styczeń będzie dla Was bardzo taki czuły, bardzo delikatny. Ktoś może okazywać Wam miłość, Wy możecie okazywać czułość, miłość. Mogą być nawet jakieś wyznania miłosne. Warto wyrażać się w styczniu twórczo, w sposób artystyczny. Umocnienie to jest rada dla Was. Jesteś silniejsza niż Ci się wydaje. To dla Ciebie bezpieczną, aby być silną. Luty. Co w lutym? W lutym mamy kartę sprawiedliwości, czyli można załatwiać wszystkie sprawy urzędowe, prawne z sukcesem, wypełniać jakieś druki jakieś formularze, ale też, moje kochane, uważajcie na wszelkiego typu kontrole, kontrolę biletów, prędkości, kontrolę w firmie, kontrolę Was jako pracowników. Też starajcie się do wszystkiego podchodzić tak po prawie, tak? Nie po lewie, po prawie. Bądź cierpliwa, to o co prosisz jest już blisko. Bądź cierpliwa, gdyż najpierw muszą wydarzyć się pewne rzeczy, o których jeszcze nie wiesz. Co w marcu? W marcu mamy kartę gwiazdy. Karta gwiazdy jest kartą spełnionych życzeń, nadziei, wiary i yy, tak szczególnie wspierającego Was nieba w tym miesiącu, więc powodzenie na wszystkich poziomach, od finansowego, zawodowego, poprzez emocjonalne. Światłość. Dostrzeż światło w sobie oraz w innych. To jest przesłanko. Kwiecień. Na kwiecień, moje kochane, mamy, kwiecień będzie bardzo energetyczny, będzie bardzo dużo tutaj pomysłów, bardzo dużo działania, taki ognisty, e, szybki miesiąc. Myślę, że szybko mam Wam po prostu tutaj minie możliwy fajny seks. Uuu. Przeobrażenie. Właśnie doświadczasz głębokiej przemiany, która przyniesie Ci szczęście. Maj. Czekajcie, to od razu do przesłanek. Maj. W maju będą jakieś transformacje, jakieś zmiany ważne dla Was. To mogą być zmiany światopoglądowe, zmiany w działaniu, zmiany w odczuwaniu, zmiany pracy, zmiany w związku. Rada, boska magia. Nadzwyczajna magiczna energia otacza teraz Twoją sytuację. Spodziewaj się cudów. Co na czerwiec? W czerwcu, moje kochane, znowu dużo energii, dużo, tak, tak wartko, szybko będzie Wam ten miesiąc mijał, ale też możecie mieć problem w jednej rzeczy, w podejmowaniu decyzji. Więc warto podjąć decyzję, warto ruszyć do przodu, nie ma co dłużej się nad jakimiś wiaderkami z owcem i z sianem zastanawiać, tylko wybrać coś i iść do przodu. Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłaś, spełni się subcio. Lipiec. Pa, znowu ogień, dziewczyny, znowu ogień, znowu bardzo żywy, pełen pomysłów, realizacji także miesiąc. Tutaj może być dla Was ważny mężczyzna z trygonu ognistego, baran, lew albo strzelec, albo ktoś o charakterze tego trygonu lub z ascendentem w tych znakach. Miłość. Odpowiedzią, której szukasz, jest miłość. To na lipiec dla Was.
Sierpień. Sierpień, a mężczyzna z trygonu wody, rak, ryby albo skorpion, albo ktoś o charakterze tego trygonu, albo z ascendentem w tych znakach, będzie dla Was z jakiegoś powodu ważny. Dobry czas na to, żeby wyrażać się w sposób twórczy, żeby być czułą dla siebie, dla innych, delikatną. Ogólnie pochylcie się nad swoimi emocjami, bo to będzie właśnie taki czas. Nieśmiertelna miłość. Miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności. Wrzesień. We wrześniu, o, ściągniecie cyckonosze, będzie grubo. Moje kochane, piątka mieczy to jest karta zwycięstwa, które nie daje nam żadnej satysfakcji. To jest też karta uporu, ka- karta zgryźliwości, karta być może złośliwości albo czyjegoś nikczemnego zachowania. Więc czasami nie warto się upierać, żeby udowodnić, że ma się rację. Czasami warto pewne rzeczy odpuścić. Tutaj bądźcie na to uważne. Uwolnij się, to rada, podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu i nauki. Październik. W październiku wy jako królowa buław błyszczycie, um, no, zwracacie na siebie uwagę, czujecie się atrakcyjne pod każdym możliwym względem, dowodzicie, realizujecie się. Jesteście kobietą pełną pasji. Może być też dla Was ważna kobieta z trygonu ognia, baran, lew albo strzelec, albo ktoś o charakterze tego trygonu lub z ascendentem w tych znakach. Znowu bardzo żywy, energetyczny miesiąc. Czas zabawy to przesłanie dla Was. Delfiny znają wagę zabawy, bo radość kreuje cuda i manifestacje. Mhm. Listopad. Listopad w nowości, w nowym działaniu, w tworzeniu, w nowej pracy, w nowym związku, w nowych pomysłach, w poczuciu tej nowej, fantastycznej energii, idealny na przykład na otwieranie działalności gospodarczej, jeżeli byście chciały, na rozpoczynanie na przykład budowy domu albo jakiegoś projektu. Ważne, żeby w listopadzie stwarzać świat podług własnej woli. Tak? Czyli być tym magiem i działać. Nic na siłę, przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed tobą wszystkie drzwi. I grudzień. Grudzień taki lekko rozwodniony, rozmarzony, rozmaślony. Dużo rzeczy możecie chcieć w głowie, mniej e, mieć chęć do realizacji, więc warto skupić się na konkretnej jednej rzeczy, doprowadzić ją do końca i później iść z nowymi tematami. Może będziecie sobie robiły tatuażyk. Asertywność to przesłanie. Broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz.
Więc tak, moje kochane panienki, wygląda rok dla Was. Jeszcze raz wszystkiego pięknego. Sprawdźcie swój ascendencik i bajo!